Cześć, jestem Julian i w zespole Debt and Capital Advisory w Deloitte pracuję jako doradca finansowy. Jesteśmy wyspecjalizowanym zespołem Deloitte w ramach Europy Środkowej. Poczucie wspólnego celu i wzajemne zaufanie to coś, co spaja nas na co dzień, dając nam energię do pracy i pozwalając jeszcze skuteczniej odpowiadać na potrzeby naszych klientów. Pozyskujemy finansowanie dla podmiotów działających w różnych branżach, dla biznesów prywatnych oraz tych zarządzanych przez fundusze, w tym dla właścicieli elektrowni fotowoltaicznych i wiatrowych oraz pozostałych projektów typu real assets, na przykład projektów infrastrukturalnych i nieruchomościowych oraz dla spółek o dużej skali lub skomplikowanej strukturze kapitałowej. Pomagamy naszym klientom w rozwoju biznesu i realizacji ich celów, niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z pozyskaniem nowego finansowania, czy transakcją refinansowania. Znamy wymagania banków i alternatywnych dawców kapitału. Rozumiemy proces finansowania, a dzięki stałemu kontaktowi, jaki mamy z instytucjami finansującymi, wiemy, jakich warunków finansowania zewnętrznego możemy się spodziewać dla konkretnego projektu. Na współpracę z nami decydują się duże międzynarodowe firmy, fundusze infrastrukturalne, spółki giełdowe oraz prywatne polskie spółki. Ich zaufanie jest naszym zobowiązaniem. A my jesteśmy zespołem z poczuciem misji. Jeśli chcesz być jego częścią, dołącz do nas. Rozumiemy biznes jutra.